W ostatnim filmie mówiłem Państwu, że producenci automatyki magazynowej rozpieszczają nas coraz bardziej. Jest coraz więcej urządzeń, które możemy zastosować w swoim magazynie. Weźmy taki AutoStore, który staje się ostatnio standardem wdrożeniowym. Ma konkurencję, która nazywa się IntelliStore. Te urządzenia różnią się między sobą tylko sposobem wykopywania pojemników. Ale przekłada się to na to, że optymalna struktura zamówień dla obu urządzeń jest inna. Oznacza to, że można je zastosować w innych biznesach. Ale AutoStore i IntelliStore to nie jedyne urządzenia, które można zastosować w przypadku składowania towarów w pojemnikach. Można jeszcze zastosować układnicę pudełkową, shuttle, karuzele czy roboty autonomiczne. Które z nich wybrać dla waszego biznesu? I właśnie tym zajmuję się ja, doradca logistyczny, który potrafi przeanalizować wasz biznes i zasugerować wybór najlepszego urządzenia. Zapraszam. Ja się nazywam Marek Wierzbicki.